Przy dźwiękach chopinowskiego walczyka. Pamiętasz? Walca z nutą minorową z ust twych padło pierwsze wyznań słowo i zmąciło kadencję miarową słodkiego chopinowskiego walczyka. W świetle drżącego dwojga świec płomyka stałeś nade mną z pochyloną głową. Wśród dźwięków chopinowskiego walczyka, pamiętasz? Walca z nutą minorową z ust namiętne padło wyznań słowo i zmąciło kadencję miarową słodkiego chopinowskiego walczyka. Ct. Znów ma dłoń klawiszy dotyka i znowu wpadam w nutę minorową i znów dziwny żar wskroś mnie przenika. Staje się? Słyszę słodkie wyznań słowo wśród dźwięków chopinowskiego walczyka. Godziny gorzkie bez godów, czarny druk na pożółkłych stronnicach, jakby ze stromych schodów spływała w mroku żywica. Zwija się zaułek zawiły, zagubiony we własnych załomach. Tętnią mu rynsztoków żyły rytmami dwoma. Niebo sine, niebo szare, domy szare, domy sine. Beznamiętnym obszarem to niebo, to miasto rodzinne. Tylko myśli się miłość żywą, w myśli na bruku się klęka. Prawdziwie złotą niwą faluje tylko piosenka. Sen życie ujął, osłoda, sen ciężki, a nie ważki. Piękne mary senne kołują w krwawych wnętrznościach czaszki. Dni malowane zmierzchem, śniąc także jak zły list potargam wtedy. Kwiaty na gwiazdach wierzchem, rajskie ptaki obsiadają parkan. Rzeką świateł ścieka śnieg zbrudzony. Tęcz jest tyle, tęcze leją się ulicą. Jedna niesie konew. Z żywicą, z żywicą. I znowu po ogniowych ogrodach, znowu ciemne korony i w takt ociężałych kroków spływa po czarnych schodach żywica i miasto mroku.